Cześć! Dzisiaj chciałam porozmawiać trochę o tym, dlaczego jeżeli jesteś mamą i masz A D H D, to możesz, a najpewniej czujesz przytłoczenie wszelkimi obowiązkami. Dlaczego tak się dzieje, co możemy z tym zrobić i czy w ogóle jest dla nas jakiś ratunek? Zapraszam. Generalnie jeżeli chodzi o przytłoczenie, które towarzyszy osobom z A D H D, to jest to zjawisko dość powszechne. Łatwo ulegamy przebodźcowaniu i poczuciu przytłoczenia. Niejednokrotnie prowadzi to do tego, że doświadczamy paraliżu, czy decyzyjnego, czy w ogóle paraliżu takiego czynnościowego. Nie jest to sytuacja ani łatwa, ani miła, ani przyjemna. I dlaczego tak się dzieje, jeżeli chodzi na przykład o obowiązki domowe? Często tych obowiązków wydaje nam się, bądź rzeczywiście jest zbyt dużo. Często jesteśmy jako mamy obarczone naprawdę bardzo dużą ilością obowiązków, zarówno takich fizycznych, jak i mentalnych, czyli pamiętania o tym, że tu trzeba zrobić listę zakupów, tu trzeba pojechać z dzieckiem na ćwiczenia, tutaj jest zaplanowana jakaś wizyta lekarska. Wszystko to przeważnie jest bardzo często na głowie jednak mamy. Nawet jeżeli dziecko uczęszcza na jakąś rehabilitację albo jakieś takie zajęcia, to często telefon kontaktowy to jest telefon do mamy, a nie do taty. No ale to jakby jest temat na inny film. Więc tak, czasami zbyt dużo. Czasami te wszy-, te obowiązki są zbyt męczące, zbyt eksploatujące na bardzo wielu poziomach, albo zbyt męczące fizycznie, albo zbyt eksploatujące emocjonalnie. Często są zbyt stymulujące. My ulegamy bardzo szybko przebodźcowaniu, więc jeżeli na przykład odkurzamy, a ten dźwięk odkurzacza jest dla nas bardzo nieprzyjemny, to w tym momencie rzeczywiście jest to czynność, która nas dodatkowo eksploatuje. Te czynności są zbyt monotonne. Zbyt monotonne, zbyt mało ciekawe, nie potrafimy sobie ich urozmaicić i jednocześnie ulegamy w związku z tym rozproszeniu i podejmujemy jakieś działanie, a potem za chwilę je porzucamy. No i ono jest niedokończone i wciąż czujemy, że jest niezrobione, czyli wciąż mamy je na sobie, czyli wciąż ono nas, ym, no po prostu dociska do ziemi. Y, Jest jeszcze jedna rzecz, że bardzo często obowiązki, y, domowe związane z domem, wychowaniem dzieci to są rzeczy, które wymagają przełączenia naszej uwagi, a z tym w przypadku A D H D i spektrum autyzmu bywa bardzo ciężko. Kiedy już się nad czym, nad czymś pochylimy, nad czymś skupimy, to bardzo, bardzo, y, źle wpływa na nas, y, właśnie potrzeba przełączania tej uwagi, a umówmy się, w przypadku posiadania małych dzieci zwłaszcza, to jest to bardzo częste, że tą uwagę musimy przenieść, przerwać jakąś czynność, zawiesić, y, zmienić swoje <laughs> ustawienia i zrobić coś innego i potem wrócić do tej przerwanej czynności i to bywa niebywale obciążające i niebywale trudne, choć z pozoru wydaje się łatwe.
Więc tak, to jest jakby ta rzecz, dla, te, te rzeczy, które powodują, dlaczego jest nam trudniej. Ale teraz jeszcze oprócz tego chciałam dodać jedną rzecz, którą rzadko się wymienia, a która jest, uważam, bardzo ważna. Bardzo często zdarza się tak, że te wszystkie rzeczy, którym się poświęcamy i które na nas wpływają obciążająco, bardzo często w dużej mierze, może nie w dużej, ale przynajmniej w części, nie są nasze. To znaczy nie karmią ani nas, ani naszej rodziny, tylko są wynikiem tego, że tak zostaliśmy w domu nauczeni, dlatego tak robimy, że tak robią wszyscy i dlatego tak robimy, że tak jest poprawnie. Mamy takie jakieś przekonanie, które właśnie wynieśliśmy z domu lub z jakiegoś innego środowiska. Tak jest poprawnie, więc tak robimy. Nie mamy odwagi czegoś zmienić, albo jeżeli nawet mamy tą odwagę, to nie bardzo wiemy po prostu jak. I kiedyś, kiedy nad tym myślałam, co, co mogę zrobić, żeby, żeby sobie pomóc w realizacji obowiązków domowych i żeby mój dom funkcjonował tak, jak ja bym chciała, żeby on funkcjonował, ale jednocześnie, żebym ja jeszcze pozostała wśród żywych i nie, nie była skazana na jakąś po prostu egzystencję szczątkową, no to pomyślałam sobie o tym w ten sposób. Jest zasada Pareto, którą zapewne w większości znacie, która mówi o tym, że dwadzieścia procent zadań generuje osiemdziesiąt procent efektów. I jeżeli pomyślimy o tej zasadzie Pareto w kontekście rzeczy, które wykonujemy codziennie bądź co jakiś czas w kontekście obowiązków, no to ym, możemy, możemy dojść do wniosku, że dwadzieścia procent naszych obowiązków obciąża nas w osiemdziesięciu procentach. Chodzi o to, żeby znaleźć te dwadzieścia procent najbardziej obciążających zadań i następnie zastanowić się, czemu je wykonujemy, kogo one karmią, dlaczego robimy to tak, jak robimy, co nas najbardziej, najbardziej obciąża w wykonywaniu tych, tych obowiązków. Jeżeli one nie są nasze, jeżeli one są naleciałością skąd inąd, czy z domu rodzinnego, czy z domu męża, czy po prostu z jakiegoś wbudowanego w nas przekonania, że tak należy i nie ma żadnej innej drogi, to należałoby się przyjrzeć temu, dlaczego, ym, dlaczego ja tą drogą podążam, co mi to daje i jak mogę zrobić to inaczej. Czy mogę zrezygnować z robienia tej czynności? Czy mogę na przykład komuś zapłacić, żeby, żeby uzyskać podobny rezultat? Mam tu na myśli na przykład, nie wiem, mycie okien. <laughs> Można zapłacić komuś za mycie okien, jeżeli nas to, jeżeli nas na to stać.
Czy możemy zrobić to inaczej? Czy możemy na przykład tą czynność podzielić na mniejsze wyzwania i częściowo ją oddelegować, na przykład na innych członków rodziny, albo oddelegować ją w całości na innych <laughs> członków rodziny. A możemy też częściowo na przykład kupić jakąś usługę, która będzie składową tego dużego efektu. Albo możemy, jeżeli podzielimy tę czynność, wykonywać ją nie w jeden dzień, tylko w kilka dni pod rząd albo w jakichś odstępach. Rozwiązań naprawdę może być bardzo sporo, tylko musimy sobie pozwolić na to takie myślenie inaczej. Co zrobić z tym obowiązkiem, żeby on był jak najbardziej dostosowany do mnie i potrzeb mojej rodziny, żeby był jak najłatwiejszy do zrobienia i żeby dawał satysfakcjonujące rezultaty. Bo ostatecznie te obowiązki nie są po to, żebyśmy je odhaczali na liście, tylko po to, żeby nam się żyło łatwiej i lepiej. Pozdrawiam Was serdecznie, poproszę o łapkę w górę, jakiś komentarzyk może, chętnie, chętnie się udzielę w dyskusji <laughs> oraz o subskrybowanie i widzimy się następnym razem.